Siemanko widzowie, tutaj pracujemy już.
Okej.
No, otworzyliśmy studio.
Mati, bierzemy wszystkie potrzebne rzeczy i idziemy do domku, bo tam jest o wiele cieplej. Więc my...
No. Patrzcie, ja już skończyłem tu całe ogrodzenie tutaj jest. Tu jeden jest. No wszystko tu weź, to schowaj. Czekaj. Ja! Pajączek! Dobra.
Gdzie pajączek?
Był. Dobra.
Aha, ale wywaliłeś go.
Tak, jeszcze bym poszedł po jakieś krzesła. Bym znalazł je, no to... I będziemy ciągle siedzieli, bo... O, są idealnie dwa. Weź jedne. Czekaj, masz.
Dobra, ale tego tam nie zmieścimy do domu.
Zmieścimy. Będzie, masz. To jest nawet kocyk.
Dobra.
A ja wezmę Olek drugie. Spiderini. Pizzini. Tego nie widzieliście. Mam krzesło. Olek tam niesie. Jezu. Uff. Kurde, ja muszę naokoło, bo ty przecież... Jestem.
Ale fajnie!
Ten... Ej no.
Ale fajnie, zamykaj drzwi. Drzwi zamknij.
Dobra.
Ja nam trochę tą lampkę zgaszę, co?
Nie, musi być.
Ale ja trochę przygaszę.
Okej. Dobra, jakie zamówienie mamy?
Zielone. Znaczy zielone, zielone.
Czerwone. Ale tutaj mamy cozy.
Zielone. No tylko jednak masz rację, że trzeba zapalić.
Daj.
Czekaj.
No widzisz, jak to jest ciemno jak w dupie. O! No to jest pająk taki duży.
Czekaj.
Nie, nie, to jest trawka. Nie, nie przymknięte.
Nie, to mocno zamknij. Dobra, to dawaj, rób.
Dobra, robimy. Czekaj, tylko podłączę telefon.
Normalne. Ale fajnie.
O, ale zimno, ale tutaj mam takie fajne okno.
Może jeszcze okno zamkniemy, co?
No, okej, możemy.
Dobra.
Ale poduszkami, pamiętasz?
Tak, poduszkami, no.
Dobra.
To leć po jedną poduszkę do kantorka.
O kurde, drzewo! To weźmiemy. Kocyk, nie wiem. To weźmiemy, to kocyk może się przydać. I te rzeczy wszystkie to musimy wziąć i... Jestem, Olek. Pomóż! Nad kocyk nam wzięłam!
Dobra, daj coś.
Masz te dwie.
O, była tu jedna poduszka. I masz tu poduszkę, żeby zatkać okno. Masz tu poduszkę, tu jest u mnie. No a to robimy pierwsze zamówienie.
Ale fajnie to jest, nie?
No.
Fajniutko. Oh, you touch my tra-la-la! Oh, my ding ding dong. A! Przykrywamy się. Ej, czemu tylko tu sobie? Ale to ma być do przykrycia przecież, bo nam zimno, nie?
Możemy razem. No to razem.
W takiej robocie. To zimno jest. Ej.
Ja ma... Nóżki.
Okej, jesteśmy przykryci.
<laughs> Jak to wygląda?
Okej, to rób.
Ale fajnie tu.
No taki vibe jakby survivala.
Ale duże?
Nie, małe.
Mm. Tu można normalnie noc spędzać.
Tutaj to. No.
Na 100 łapek tutaj robimy noc. No żartuję, widzowie. Nie możemy.
Rób. No, by było można. O, czekaj, coś dzwoni.
Nie no, moje prawo.
Coś dzwoni.
Jezu, no to ja robię kolejne takie miłe. Taki billboard powiesiliśmy z orkiem. Dlatego do nas ludzie dzwonią.
Halo? No, dzień dobry.
Kurde no. Jakie zamówienie?
No, halo, dzień dobry. Kul... Jak się nazywa wasza?
Czekaj. Gorące gumki.
Dzień dobry, tu kaktus gorąca gumki.pl. Co tam? Co pani chce zamówić? Aha, gumki, tak? Który rozmiar XXL czy normalne? Normalne, okej.
No.
A jaki kolor?
Nie, to się
Pomarańczowy i biały. Okej, to pani chce razem pomarańczowy, biały czy oddzielnie? Razem, okej. No dobrze, to zamówienie będzie zrobione gdzieś za, nie wiem, za pół godzinki, bo jeszcze mam klienta. No dobrze, to zadzwonimy do pani. Dobrze, dobrze. Dobra, do widzenia.
Kurde, ktoś dzwoni, czekaj. Halo. Tutaj kaktus gorącagumki.pl. Tak. No. No tak, jaki rozmiar? XXL czy normalny? Aha, normalny. A jaki kolor? Czekaj chwilę. Zenio! To jest Zenio, czaisz?
O, do widzenia.
Zenio! Dobra, to jaki chcesz Zenio, nie? Aha, taki, bo mam taki żółto...
Niebieski. O, dobra, niebieski.
<laughs>
Dobra, to pa niebieski. No to tak niebieski. Dobra, pa.
No dobra.
Nie, no normalnie to nawet Zenio może dzwonić.
No dobra, to czekam.
Ej, nagle Ryszard dzwoni.
Ale fajnie.
Nie, Kong nagle dzwoni, nie? Dobra. On chciał, jaki chciał? Niebieski, tak.
Tak, niebieski chciał.
Dobra, robimy tutaj... Co ty robisz?
To nic. Patrzę, która godzina. Zdejmę sobie te rękawiczki, bo to już trochę ciepło jest. A jakby jeszcze klimatyzacja by była, nie?
Omek.
No dobra, godzina jest...
Która?
Nie, u mnie nie działa zegar. O, ktoś dzwoni. Halo? No, halo. Gorące gumki z tej strony.
Kaktus <laughs> gorącego.
O, Kong, co ty tu robisz? W pracy jestem teraz. No, nie będę ci teraz Robuxów doładowywał. Nie mogę. Jak przyjdę z pracy, to ci doładuję, dobra? A ile chcesz tych w ogóle Robuxów? No, chyba cię coś pogrzało. 400 maksymalnie. No, nie kłóć się ze mną. Chcesz czy nie?
Syn. Syn Zenio.
Chcesz czy nie?
Odbieram.
No to się uspokój. Chcesz coś zamówić czy nie?
Dobra, halo.
No dobra, dobra, dobrze, dobrze, pa, pa.
Ale nie powiedziałaś mi na co. Ma, dobra. No, ale też naszyjnik.
No kompa.
Dobra, tylko ja z pracy jestem. Tak, jeszcze pytasz się, czemu mnie w domu nie ma. Ja w pracy jestem, zrozum to, nie? Tak. <laughs> Gadam z Zeniem, nie?
To rób.
No to zaraz będzie, za jakieś 5 minut. Za 5 minut może być. No. Nie. Nie. Nie będę. Nie. Cześć. Czekaj. On chce faldolce. Nie, dobra. Jak wrócę z pracy o 18 ci doładuję, tak? Ok? Nie, teraz nie. O 18. Jak wrócę z pracy. Rozumiesz to? Rób to zamówienie, nie? No tak. Okej, to pa. Jezu, ten Zenio nawet myśli.
Zrób zielone, rób zielone, rób zielone. Rozmiar 46.
Czemu?
No tak na niego rozmiar.
Aha. Ale ja robię dla Zenia.
Rozmiary tutaj nie wchodzą. A dobra.
Zenia tu chce.
Takie dzieci, nie? Hongkong nie chciał zamówienia, tylko Robux, żebyśmy doładował.
No.
My to teraz tym Fortnite'a zainstalował i ciągle gra.
No.
To na dwór nie chce wyjść z Kongiem.
Ty, czekaj, to ja mam kontrolę się skończę, zobaczę, ja mam z tego korzystał w ogóle.
Ej, właśnie, no. O kurde.
4 godziny. Pod rząd. Nie wyłączyłem telefonu. Dobra.
O Jezu.
Piszę do
Zobacz na to.
5 godzin.
Nie. Chodzi mi o to. Czemu on wydał dzisiaj 400 złotych?
Co?
Na jakiegoś... Czekaj. Minecraft, Roblox Studio. Co tu jeszcze jest? Stumble Guys, Brawl Stars. Co?
O kurde. Nie no, ja mu zaraz